Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym dniu Vlogmas, to już jest dzień szesnasty i mamy dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio. Ja wróciłam jakiś czas temu z pracy i w ogóle na dzisiejszy dzień miałam plany, a mianowicie, słuchajcie, chciałam wrócić z pracy i w końcu zabrać się za pakowanie prezentów, a potem za robienie swoich paznokci mamy. A natomiast teraz plan się trochę zmienił i stwierdziłam, że najpierw zabiorę się za paznokcie, bo wiem, że z tym zajdzie mi trochę czasu, a jeszcze przed tym chcę zrobić wzornik z tymi nowymi lakierami, które były w kalendarzu adwentowym. E, więc jak skończę robić paznokcie, to wtedy będę wiedzieć, ile mam czasu jeszcze i co mogę z tym czasem zrobić. E, a prezenty ewentualnie mogę zapakować jutro. Chociaż powiem Wam, że jeżeli chodzi o pakowanie prezentów, to w tym roku naprawdę późno to robię, bo zazwyczaj e, ja lubię pakować te prezenty wcześniej e, i wtedy one sobie, wiecie, leżą, leżą pod choinką i ta choinka zupełnie inaczej wygląda, przynajmniej ja mam takie wrażenie. E, natomiast w tym roku ze względu na Lili czekaliśmy z prezentami, no bo wiadomo, ona lubi pod choinkę wchodzić, albo sobie tam siedzieć, albo bawić się bombkami, albo nagryźć gałązki, więc wiem, że gdyby tam prezenty były, to te papier na tych prezentach byłby podarty na pewno. E, a Lili dzisiaj albo jutro e, wraca już do domu, bo dzisiaj właśnie nasi znajomi wracają i nie wiem, czy przyjdą po nią dzisiaj, czy dopiero jutro. Wiecie, może będą chcieli się jeszcze rozpakować na spokojnie, zobaczymy. E, tak naprawdę tylko wiemy, że dzisiaj wracają, ale nic nie mówili, kiedy przyjdą po nią, ale myślę, że może dzisiaj. E, tym bardziej, że oni mieszkają pięć minut drogi od nas, więc e, może wieczorem po nią przyjdą, zobaczymy. E, ale tak jak mówię, w razie co, to prezenty mogę zapakować jutro i wtedy je pod choinkę położyć. Bo jeszcze w ogóle dzisiaj chciałam rozpakować tą paczkę w końcu, którą e, Wam pokazywałam w haulu zakupowym e, z Shein, bo pokazałam, nagrałam, a potem wszystko <laughs> schowałam z powrotem do paczki i jeszcze nie rozpakowałam, także chciałabym już rozpakować i zacząć używać i testować te rzeczy, które tam kupiłam. E, w ogóle powiem Wam, co dzisiaj e, nam się przytrafiło. E, wracaliśmy z pracy, Jarek po mnie przyjechał, wracamy z pracy i w ogóle tam koło mojej pracy ulica jest częściowo zamknięta już od października, e, bo tam robią coś i najpierw robili jedną część, teraz robią drugą część i w ogóle mieli to robić do, do dzisiaj, ale przez to, że bardzo długi czas padało, no to przenieśli do dwudziestego drugiego. Ale tak naprawdę nie wiem, czy to jeszcze nie będzie przedłużone. W każdym bądź razie tam są teraz korki, zresztą tam zawsze są korki, ale teraz są takie korki masakryczne, że my jak wracamy z pracy, to po prostu jeździmy jakimiś tam bocznymi, żeby ominąć te korki, nie? No i dzisiaj, słuchajcie, jedziemy i przed nami jechał taki mały samochodzik.
I nagle ten samochód zaczął zjeżdżać na prawo. E, po prawej były zaparkowane samochody, więc myśleliśmy, że będzie parkować. E, w ogóle, w ogóle zero kierunkowskazów, ani nic takiego, nie? E, I nagle patrzymy, a on po prostu wziął zakręt i zaczął wjeżdżać do siebie na podjazd, który był po lewej stronie. I po prostu przed naszą maską tak, wiecie, wyjechał. Jarek zaczął trąbić oczywiście, bo też oczywiście żadnych kierunkowskazów i my nie wiedzieliśmy, co on robi na początku, nie? A on tak spojrzał się na nas i nam pokazał fuck you. W ogóle nie patrzył, czy za nim jedzie jakiś samochód, tylko po prostu zjechał bez kierunkowskazu, potem zakręcił i e, wjechał na swoją posesję. I w ogóle taki zakręt wziął, jakby wjeżdżał tam nie wiadomo jakim samochodem wielkim, a miał małe, małego takiego bączka, że tak to powiem. E, no, masakra totalna. Powiem wam, że gdyby ktoś tam jechał z większą prędkością, bo Jarek jeszcze i tak zwolnił, jak zobaczył, że ten samochód coś tam, wiecie, wyprawia ten kierowca i coś tak e, niepewnie, e, więc zdążył przyhamować, ale gdyby ktoś jechał z większą prędkością, a zdarza się, bo już wiele razy tak widziałam tam, to by był wypadek. Bo on po prostu to było tak, wiecie, tylko zjechał, więc ktoś pomyślał, że on parkuje, a on nagle zakręt i na swoją posesję. Po prostu masakra czasami z tymi ludźmi jest. E, robotnicy dzisiaj byli, było ich dwóch e, i dzisiaj robili silikon naokoło okien, ale powiem wam, że coś chyba nie do końca dobrze zrobili, bo Jarek teraz widziałam coś tam e, poprawiał jakby, chyba jakieś dziury były. E, no ale mniejsza o to. E, I Jarek w ogóle dzisiaj e, wszedł na to rusztowanie i wymył okno z tej strony tutaj zewnętrznej, także już jest dobrze. E, I trochę się obawiałam, jak zobaczyłam, że oni dzisiaj przy tych oknach z tym silikonem, mówię, znowu pomażą to okno, ale nie pomazali. A w ogóle dzisiaj przyjechał ich szef i tam sprawdzał, jak zrobili. No i Jarek się go pytał e, odnośnie tego salonu, czy tam będą to w salonie robić tą ścianę, ale on powiedział, że on nic nie wie o tym. E, I też się zapytał o parapety, bo oni, wiecie, zrobili wszystko ładnie, dom i tak dalej z zewnątrz, ale parapety są takie, jakie były. No i trochę to dziwnie wygląda, no ale on powiedział, że oni nie mieli zlecenia na parapety. Także zobaczymy. W ogóle już pojechali, ale powiem wam, że jeszcze chyba wrócą, bo zostawili rzeczy i w ogóle, e, nie wiem, w ogóle teraz coś przyjechało i mi tu hałasuje pod oknem. No, także tak się, słuchajcie, prezentuję. Ja e, wstawię pranie i lecę robić te paznokcie, żeby szybciej skończyć. Znowu ucinam jej opaskę, ale dobra, nieważne. E, zrobiłam, słuchajcie, paznokcie, oczywiście jak to ja, typowo świątecznie. E, tak się prezentują. Jeden jest zwykły czerwony, jeden czerwony z brokatem. E, bałwanek, Mikołaj i tutaj na kciuku choinka. E, I w ogóle jeżeli chodzi o choinkę i bałwanka, to robiłam po raz pierwszy, bo Mikołaja już miałam e, i już pewnie nieraz widzieliście.
I w ogóle, jeżeli chodzi o bałwanka i choinkę, to mama mi jakoś, jakiś czas temu wysłała takie inspiracje właśnie. I stwierdziłam, że sobie zrobię. Powiem Wam, że oczywiście... <coughs> Przepraszam. E, oczywiście e, nie wyszło to za pierwszym razem, ale w końcu się udało i powiem Wam, że e, podoba mi się. E, zrobiłam wzornik, ale to Wam pokażę, myślę, jutro, jak będzie lepsze światło, ale powiem Wam, że kolory są naprawdę super. I chciałam powiedzieć e, na temat tego produktu, który był w kalendarzu adwentowym e, Myli, e, i jest to ten e, taki remover do e, lakierów. E, ja to widziałam na internecie, jak po prostu się nakłada, to wygląda jak lakier, bo to jest w takiej butelce z pędzelkiem, e, nakłada się to na paznokcie i po chwili po prostu widać, jak ten lakier e, jakby się rozpuszcza, ale nie w stu procentach oczywiście. E, I powiem Wam, że ja się zastanawiałam, czy to rzeczywiście działa, czy to jest po prostu, wiecie, jakieś oszustwo. E, I miałam coś takiego w kalendarzu, dzisiaj użyłam i słuchajcie, to naprawdę działa. Ja byłam w szoku, ale rzeczywiście tak było, jak e, widziałam na e, internecie, więc jestem pod wrażeniem i na pewno będę ten produkt kupować, bo bardzo szybko e, przy tym produkcie hybryda schodzi. Dobra, to tyle, co chciałam powiedzieć, a teraz przejdźmy do kalendarza. Zaczynamy oczywiście od Profusion e, i szukamy szesnastki. Szesnastka. O! Mm. Powiem Wam, że nawet nie mała. Także ciekawe, co tam będzie. O nie. O nie, po prostu nie. Zapychacz i to totalny zapychacz, którego ja... O, jeszcze sobie rozwaliłam. E, którego ja nie używam i... No nie. No nie, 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 nie. To już mi się nie podoba. Bo mamy tutaj, słuchajcie, sztuczne rzęsy. Ja sztucznych rzęs nie używam. E, także dla mnie to jest zapychacz totalny. I mówię temu nie. A w ogóle to jest, słuchajcie, nie w żadnym opakowaniu, tylko o, tak jak ja Wam teraz pokazuję, tu już mogę dotknąć rzęsy, nie? Także, mm, no nie. Padła mi bateria. E, skończyliśmy na tych rzęsach, którym powiedziałam stanowczo nie. Mam nadzieję, że e, w kolejnym kalendarzu będzie coś lepszego. E, I tak jak Wam mówiłam, tutaj zaczęły się większe pudełka, ale powiem Wam, że tu jest coś lekko. Więc mam nadzieję, że nie będzie kolejnego zapychacza. Nie. Mamy, słuchajcie, maseczkę i jest to Pop Mask um, Self-Warming Steam Mask. Wow. To jest e, maseczka na oczy. Um, I ona się nagrzewa w ciągu trzydziestu sekund. Co?
A tak, jak otworzymy y, tą maseczkę, wyjmiemy ją z opakowania, to ona w ciągu trzydziestu sekund się nagrzewa i potem ją od razu nakładamy na oczy. I ściągamy, jak maseczka zrobi się zimna. E, I ona działa na migreny, bóle głowy, e, suche oczy i problemy ze snem. Ciekawe, nigdy nie miałam takiej maseczki. I została nam choinka. Szesnastka, już przedostatni rządek zaczynamy w choince. Szesnastka, też coś lekko tutaj. Uuu, co my tutaj mamy? Mamy dwie rzeczy. Uuu. Mamy, słuchajcie, kolczyki. Eee, takie śrubki, zaraz wam jeden wyjmę i pokażę. Wow. Przepiękne są. Mam nadzieję, że to będzie widać. Takie zielone. Ale one właściwie to nie są zielone, tylko połyskują na różne kolory. Zielony, różowy, fiolet. Bardzo piękne i to są takie e, trójkąty. Ale to nie wszystko, bo tu jest jeszcze pierścionek. Bo jak to się... Aha, tutaj nie mogłam znaleźć otwarcia. Pierścionek z takiego samego jakby kamienia, e, tylko że mamy gwiazdkę. Oczywiście nie widać, bo jak żeby miało to widać. Tutaj też jest światło nie bardzo, więc może jutro Wam pokażę, jak będzie lepsze światło. E, ale naprawdę super. A akurat pierścionków to ja mam mało. No, także jeżeli chodzi o dzisiejsze okienka, to powiem Wam, że y, jestem zadowolona z dwóch kalendarzy. E, oczywiście z biżuterii to ja zawsze się cieszę. E, maseczkę będzie fajnie przetestować, bo nigdy takiej nie miałam. No ale rzęsy to niestety jest masakra i no nie. To jest dla mnie typowy zapychacz, którego ja na pewno nie użyję, także tak jak mówiłam, nie. To by było na tyle w dzisiejszym vlogmasie. Myślę, że dzisiaj wyszło bardzo krótko, bo za dużo nie nagrywałam, ze względu na to, że robiłam paznokcie. E, dzięki bardzo, że byliście, trzymajcie się ciepło, my widzimy się oczywiście już jutro. Pa, pa!